Dotarła do nas ulotka wydana przez Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość, na której obecny prezydent, ja może zacytuję: Panie Sitnik, mami pan mieszkańców bezpartyjnymi Siedlcami i jednocześnie jedzie do szefa Platformy Obywatelskiej na Mazowszu robić układ polityczny. I stwierdzenie: wielkie wyborcze oszustwo. Chciałbym kategorycznie zdementować to, o czym mówi obecny prezydent. Jest to po prostu kłamstwo. Nie pojechałem do szefa Platformy na Mazowszu, pojechałem do konstytucyjnego ministra administracji i cyfryzacji, bo przygotowując się do drugiej tury, do tego, że wyborcy powierzą mi mandat prezydenta miasta, chciałem usprawnić urząd miasta, poprawić pracę pracowników Urzędu Miasta. Słysząc o takim programie, jest to program elektronicznego zarządzania dokumentacją, który po pierwsze ułatwia pracę pracownikom Urzędu Miasta, dwa, powoduje, że mieszkańcy, składając wniosek, powiedzmy pozwolenie na pozwolenie na budowę, mogą śledzić przebieg tego dokumentu. Jeśli przyjmiemy logikę myślenia obecnego prezydenta, to wychodziłoby na to, że jak pójdę do Urzędu Miasta i będę chciał rozmawiać z prezydentem Kudelskim, to udowodnię, że nie jestem bezpartyjny, tylko chcę wchodzić w jakiś układ polityczny z PiS-em. Rozsiewana jest plotka o tym, że jak wygram wybory prezydenckie, będę zwalniał nauczycieli w szkołach. Powtarzam po raz kolejny, jest to kłamstwo. To ja w programie wyborczym mówiłem, że nie widzę potrzeby, aby w Siedlcach utrzymywać dwóch wiceprezydentów. Wykazałem, że te środki każdy może wejść w oświadczenie majątkowe wiceprezydentów. Może przeliczyć. Możemy przeliczyć, że w osiemnastu szkołach, w czterech klasach przez dwie godziny tygodniowo możemy wprowadzić dodatkowe zajęcia. Czy będą to języki obce, czy będą to inne przedmioty, zależy tylko i wyłącznie od potrzeb danej szkoły. Jako mieszkaniec byłem zbulwersowany tym, że z banerami mój konkurent wchodzi do, niemalże do kościołów. Wchodzi niemalże na cmentarze. Jestem katolikiem, tylko dla mnie bardzo bliskie jest to, o czym mówi papież Franciszek. Żyjmy po katolicku, postępujmy po katolicku, a nie opowiadajmy o tym, że jesteśmy katolikami. Dla mnie jest to dużo bliższe. Dlatego Nie zgadzam się ze sposobem prowadzenia kampanii przez obecnego prezydenta Kudelskiego. Udowodnili to dwa dni po ogłoszeniu pierwszej tury wyborów, że już musieli spotkać się, podzielić, ułożyć. Potwierdzeniem tego jest opinia i zdanie obecnego prezydenta wygłoszone na zakończenie debaty w T V Wschód, przepraszam, gdzie ja usłyszałem, że prezydent już zarezerwował dla mnie jedynie funkcję radnego.